Witajcie kochani, jest siódmego stycznia. Wczoraj wieczorem dojechaliśmy do naszej miejscóweczki, a jesteśmy dzisiaj w Bałtowie. Niestety nie ma śniegu, ale my nie przyjechaliśmy dla śniegu, tylko dla towarzystwa. Dziewczynki nastawiają się na lodowisko, no bo na nartach nie jeździmy. No i zobaczymy jeszcze, z jakich atrakcji tutaj zimą skorzystamy. Musimy się zastanowić, jakieś zwierzątka pewnie pójdziemy oglądać. No i w tym odcinku na pewno pokażemy Wam trzy nowości. Także zapraszamy Was do oglądania.
Cześć, ja też tu jestem dzisiaj na tym filmie. E, chciałem wam pokazać, że w Szwajcarii Bałtowskiej da się również zjeżdżać na górce saneczkowej. Nie wiem, czy wszyscy to wiedzą, ale ona tu jest. Organizator też zapewnił po prostu miejsce dla takich maluchów, którzy niekoniecznie muszą jeździć na nartach. A oprócz tego zobaczcie, jaka tu jest pogoda dzisiaj. Górka saneczkowa jest za darmo, także nie ma tu żadnych opłat. Eee, jest fajnie, bo wydzielona, ogrodzona od stoku. Zobaczcie sami. No, może dzisiaj będzie słońce. O, tam się przebija. O! Śnieżynka moja. Cześć, Śnieżynka. Czekamy e, zniecierpliwieni na otwarcie lodowiska, bo mimo wszystko jest dzisiaj od jedenastej, a nie od dziewiątej, także mamy godzinę jeszcze zapasu. Kupiliśmy sobie pakiety e, Bajkowa Zima. Przy naszej czwórce zapłaciliśmy dwieście sześćdziesiąt pięć złotych. E, te bilety mamy ważne dwa dni, także będziemy chodzić dwa dni. A to jest do wyrzucenia.
Eee, jakiś kosz.
Tak.
Jest kosz, dobra.
Dobra.
I teraz idziemy sobie na pierwszą atrakcję, czyli na e, stajenkę zimową, czyli Zwierzyniec dolny i będziemy oglądać zwierzątka.
A, jestem biała jak śnieg.
A rok temu żeśmy nie nakręcili ich zbyt dużo, także może dzisiaj pokażemy wam więcej. Mara patagońska. Trochę wygląda jak królik, trochę jak kangur.
A z daleka wiewiórka.
Rodzaj gryzonia. Tam na stacji jechał.
Myje sobie ogonek. Albo
Drapie się. A tu?
wydziobuje robaczki.
No nie. Ogona?
A, tu jakaś kurka. Tu kura jest. To są ładne, fajne.
Bo on tu po prostu
Wielutkie fajne.
Tak. Tak, ty słodki jesteś.
Tak fajnie rozumnie patrzysz.
Słodki jesteś.
To jak żuje. Kozioł. No i tam dzikinia jest to wiewiórki.
Te wiewiórki mogą chodzić tu po drzewach. Wiewiórka.
O, tam jest. Na oknie.
Tam na oknie.
I coś skrzeczy.
I tam na górze jest coś. Tam dalej też kurki. Tak, kurki tam to się tacie zawsze podobały.
Jaka wielka kura.
A tu?
To mury powinny być, ale chyba siedzą w środku.
Tak, ten dom.
No bo one ciepłolubne są raczej, nie?
Tam.
A tu jaki indyk.
Uuu.
Gęsi taki duży.
Jest osiołek.
Jest osiołek.
Lubię. Nie bój się, nic ci nie zrobi.
Oliwka tylko podła.
Kupiliśmy za pięć złotych takie pokarm.
A!
I dzieci będą teraz karmić. Teraz mogę ci zbliżenie zrobić. No podnieś Oliwcia.
Czekaj, trzeba rzucić tam daleko kusce. Masz, malutko. Tam, tam.
Coś wam spadło jeszcze, robaczki. No dawaj, oj.
Masz dać ko- e, k- osiołkowi.
Nie ugryziecie, kochanie.
Na prostej rączce, jak konikowi. No, ale to on zrzuca. No jedz, jak nic.
No, nie, rączek nie ma, ma tylko usta.
Macie tam maluchy. Nie mam już. <laughs>
To nie drażni.
Ale ona wylizuje.
Aha.
<laughs> Dobra, już. Które nie, nie chciałeś wziąć.
Osiołek. Cześć, kochanie.
Fajna jesteś, kućko.
Hmm, macie jeszcze coś do jedzenia? Nie, nie mamy.
Kochany koń.
To nie koniec, to osiołek.
Jaki konik? Osiołek.
Jedna i drugie. Ale ile tu jest? Na dole, na, na podłodze jest ich masa.
Ja to na podłodze idę.
Cześć! Przybij piątkę. <laughs> Przybija na piątkę. Piona. A, idą sobie. I co one zrobią teraz? Jedna, jedna się obróci. One są mądre.
Dorotka was uprzedziła, że mamy trzy niespodzianki. Ja właśnie, korzystając ze słońca, idę wam pokazać naszą pierwszą niespodziankę. Albo niespodziankę? Nowość, nowość, nowość. Więc nowością jest torba. Teraz pytanie, co w tej torbie jest. Nie będę wszystkiego wyjmował. Pokażę wam z grubsza, że tutaj chowa się taki mały maluszek. Tadam! Ten maluszek to jest Mini trzy Pro. Mini trzy Pro, Mini trzy Pro, proszę bardzo, takie maleństwo. To maleństwo ma deklarowane dwieście czterdzieści dziewięć gramów.
Czujniki z przodu, z tyłu i od spodu. I powinien latać ze dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Także idę go przetestować, to będzie jego pierwszy lot. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. A! Muszę mu wy-, jakby, muszę mu wymyśleć lądowisko, bo jest na zewnątrz, jest błotniście i nie do końca będzie z czego tu startować. Więc ja sobie muszę chyba otworzyć samochód i coś wymyślę. Co by tu wymyślić? Dobra, coś wymyślimy. No powiem szczerze, yy, zobaczcie, jaki tu fajny fragment yy, wam nagrałem z nieba. E, generalnie jestem pod wrażeniem, jeśli chodzi o po pierwsze głośność tego drona. Powiem, nie słychać go. Dwa, w pewnej odległości go już przestaję widzieć i zaczyna być dosyć zabawnie, bo wiem, że jest, a nie wiem gdzie. Ale bardzo płynnie się nim lata. Zresztą myślę, że ocenicie sami. E, teraz sobie idziemy na e, Jura Park i tam coś tam może nagramy, bo poznajemy nowych ludzi. Także do zobaczenia później.
Chcemy pogryźć! Nie! Dobra, to nie kieruję na tą stronę, żeby się gdzieś tam przyjść.
Jaka zjedzona, zobacz.
O, wszystko widzę.
Najedzeni po obiedzie ruszamy na lodowisko. Najprawdopodobniej e, będziemy musieli wypożyczyć e, dwie pary łyżew dla dorosłych, bo dzieci już mają. I taka godzina naszej czwóreczki będzie nas kosztowała z wypożyczeniem stówkę. No tak.
No to jeździmy! Dawno nie miałaś łyżew na sobie. Teraz idziemy do wioski Świętego Mikołaja w Szwajcarii Bałtowskiej. Zaraz zobaczycie, jak to pięknie jest oświetlone. No to idealny trening po jeździe na łyżwach. <laughs>
Ale fajnie mrygają te światełka. A na tych choinkach oprócz świateł, jak są jeszcze pompki zawieszone.
Tak. Taki zdjęcie to jest na śpi. O, jaka dynia!
Dynia?
Fiu, fiu. Ciemność, widzę, widzę ciemność. Uwierzcie mi, że to są renifery. Ale tu jest piękne stanie. O.
Jest i ognisko. Mm. No i tu mamy chatę Świętego Mikołaja.
Zapraszam panie do Mikołaja. Chodź tam.
Fiu, fiu. Jak tu ciepło, przyjemnie.
Kinia?
Ten dokument jest ważny dokument.
Gdzie jesteśmy?
On jest jeszcze w tym roku, później być może już nie będzie tych dokumentów i
Jestem Mikołaja.
Masz pieniążki?
wtedy
Na co te pieniążki będą,
dla was to
Na marchewkę dla
Oliwia?
pamiątkowa sprawa.
reniferów.
Na marchewkę dla reniferów?
Wtedy do czasu, kiedy będziesz mogła pomagać. Osoby, chodź moja droga.
One tutaj do... No, chcą do...
Zapraszamy. Aha, bo one chcą sobie tu wrzucić.
Wrzucić na marchewkę, tak? Chodźcie, chodźcie.
Marchewkę zapraszamy tu. I moi drodzy, kto to jest? To dziewczynka. Oliwka to jest. Oliwcia to jest moja droga. No i mama robi zdjęcie Oliwci. I stara, a to jest Kinga. Oliwcia i Kinga. Jest tutaj dla was również taka książeczka. I dla Kingi też jest taka książeczka. I moje drogie dziewczynki, jeszcze dostaniecie ode mnie, proszę bardzo.
No i jedziemy znowu na koniku. Oj, Oliwia, góra, dół. A uśmiechniesz się coś, czy zmęczona jesteś? <laughs> Ha, ja też się kręcę. Oczywiście yy, na koniu, nie? Żeby nie było.
O takie.
Kienia.
Ja potem chciała gdzieś połapać.
Cześć. Yy, zakończyliśmy wczoraj yy, nasz dzień na karuzeli, co że mieliście okazję zobaczyć. I taka ciekawostka, wczoraj również na stoku do dwudziestej czwartej było nocne Nocna jazda. E, również podczas tej jazdy grał D J i tu zobaczcie sobie, jak fajnie e, udało mi się z drona nagrać e, scenę, powiedzmy taką. Ładnie to oświetlenie wyglądało z, z powietrza. No muzyka faktycznie grała do dwudziestej czwartej, także cała tutaj nasza przyczepa podskakiwała w rytm muzyki. To było całkiem spoko. E, byliśmy na tyle zmęczeni, że nawet nie dotrwaliśmy do końca.
Ale na Camper Parku w ogóle nie było słychać muzyki.
No, no bo głośniki były ustawione w naszą stronę. No, my tu stoimy najbliżej tej restauracji Zapiecek i e, wyciągu krzesełkowego, także pięknie tutaj muzyka szła. Natomiast cały dzisiejszy dzień był, e, powiedzmy, trochę bardziej leniwy. Byliśmy przejść się znowu po całym kompleksie, byliśmy u zwierzątek, byliśmy w sali zabaw. Myślę, że jeszcze tam podejdziemy dzisiaj. E, to jest jedna sprawa. Już nasi znajomi świeżo poznani się z Warszawy zabrali. Pozdrawiamy Was. Mam nadzieję, że nas e, będziecie dalej chcieli oglądać. Czyli pozdro dla Piotrka, dla Małgosi oraz Karmeny. No i e, pieska Soni. <laughs> E, to jest e, jedna sprawa i my się dzisiaj też będziemy zbierać. Mamy niedzielę. Także będziemy się wytaczać, słuchajcie, z tego miejsca, co stoimy, do tyłu na moverze. Tak, udało mi się e, zamontować samodzielnie mover. Wprawdzie nie mm, nagrywałem samego montażu, bo na YouTubie znalazłem sporo takich filmów, jak się je montuje, także sam się posiłkowałem e, filmami, a wam po prostu pokażę, jak już będziemy teraz odjeżdżać, jak to fajnie działa. Także myślę, że do zobaczenia w sali zabaw. A, jeszcze taka ciekawostka. Po sali zabaw dzisiejszej nasze dzieci i po zupie pomidorowej, tam Kinia śpi na łóżku, no zmogło je o czternastej. Jakaś taka zaczarowana to kraina, że tu dzieci po prostu szybciej idą spać. Trochę mnie słabo widać, bo tu jest po prostu taki fajny półmrok, ale jesteśmy w takiej salce. O, z Dorotką sobie siedzimy. W salce tuż obok sali zabaw, gdzie dzieci sobie latają po takim małpim gaju w zasadzie, drewnie, ale on jest drewniany, zaraz wam pokażę. Ale zanim żeśmy weszli, to ja zamówiłem nam dwie herbaty. Jedna jest malinowa, druga jest cynamonowo-imbirowa. Podanie jest bezbłędne. Zobaczcie sami. Ogromna szklanica. O. Lokowanie produktu albo nie. Firma e, herbaty jest Richmond.
Nie wiem, czy widać. Kiepskie.
Szkoda, że nie pokazały, pokazaliśmy, jak wyglądało na początku podanie.
Tak, tutaj miałem e, sok malinowy, świeżo wyciskany. Już go tutaj wlałem. Na dole była mm, ze dwie łyżki chyba, albo jedna łyżka miodu. O, u Dorotki też. Tu jeszcze była cytrynka na takim e, spodeczku i to wszystko było, o, to, to tak zaczepione o ucho. No i powiem, że jest jaka?
Pyszne.
Pyszna. Koszt trzydzieści cztery złote za dwie herbatki, czyli po siedemnaście za sztukę.
Ja jeszcze to spróbuję.
Uważam, że jest warte. Ale zobaczcie, jak tu wygląda fajnie ten, ten pokój, ta sala. Ona jest wystrojona właśnie, udekorowana, czy konstrukcjami drewnianymi. I pokażę wam, jak ta sala wygląda. O! Są dziewczyny! Ja piję herbatę, a wy się bawicie. Ja pokazuję tą salę teraz. Tu. Zaraz, moment. Tu jest normalnie tunel metalowy i tu jest taka kolumna. O, tutaj na dole jest taka salka. O, jest tor przeszkód. Jest tor przeszkód. Wow. Po drodze są piłki. W ogóle to jest ogromnie, bo to wysokie jest ten pomieszczenie. Wysokość całej, całej tej chaty. E, tu, tu można wejść. Ja to, i tu wszystko jest po, w drewnie. W drewnie. Tu są na dole piłki. Tu jest zjeżdżalnia. O. Normalnie jak... Jeśli ktoś grał kiedyś w Quake'a albo w Unreal Tournamenta, to tu można nieźle kampić. O, i tu jest taki podwieszona kładka. O. I tu można wyjść jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. O. Tu się przechodzi. I tu jest normalnie komnata. Stąd nie ma wyjścia. Tu można obserwować, co się dzieje na dole. To normalnie jak lochy.
O, i pyk. I tu można zjechać. Ciemno trochę, ale można tu zjechać normalnie zjeżdżalnią do piłek. Do piłek można zejść również dwoma takimi kolumnami, schodkami. Albo tu jest droga. O, przez druty. I na górze jest, są też miejsca na druty. Dobra. I tu się przechodzi i mamy taką fajną salkę, a tu jest chyba toaleta.
Chyba tak. Taka jest pokój.
O, tu jest pokój rodzica z dzieckiem. Z toaletą. Można tutaj nakarmić dziecko, przewinąć. Może się tu załatwić. Ekstra. Zgaszę tu światło, po co ma się tu świecić. Dobra, wracam do pysznej herbatki. I to normalnie jak w zamkowej komnacie, czy w jakiejś sali balowej. Czas odjeżdżać. Powiem wam, że miejscówka bardzo mi się podobała. E, pod względem organizacyjnym, e, towarzyskim. Pogoda też dopisała, bo nie padało. Nie było mrozu, nie było śniegu, ale generalnie było sympatycznie. E, nie pokażę wam jednak, jak działa mover, przynajmniej w tym filmie. Mam nadzieję, że w następnym. Stwierdziłem, że nie będę go męczył. Zapiąłem się o tutaj elegancko samochodem. Teraz sobie wycofam ładnie i grzecznie tutaj na parking. I tym sposobem żegnam się z wami w tym odcinku. Eee, jeszcze pokażę jedną bardzo elegancką sprawę. To jest takie miejsce, jakby ktoś szukał, w którym macie własny taras widokowy na rzekę. Zwróćcie okiem sami. Proszę bardzo. Deska tarasowa. Jakby ktoś się zastanawiał, to tu jest rzeka. Tam płynie, może tego nie widać, bo jest mega ciemno. Ale tutaj... Zresztą, zresztą na e, ujęciach z drona widać, gdzie to jest. Także żegnamy się z wami i do kolejnego filmu z, z, <laughs> z zimowego wyjazdu.
Pa, pa!
Pa, pa!